Trzy rzeczy budują mój sukces. Pasja, ona zapewnia mi inspirację i motywuje do działania. Dzięki niej każdego dnia podejmuję wyzwania.
I will sing
Ćwicząc, pokonuję swoje słabości. Buduje to moją wytrwałość, czysty umysł i wyzwala pozytywną energię.
over and over. I will
Precyzja, dbałość o szczegóły zawsze przynosi efekt.
name from the roof.
Starannie wykonuję każdy ruch. Perfekcyjna technika to środek do celu. Piękno. Cudowne jest to, że prawdziwe piękno jest w każdej z nas. Wystarczy je dostrzec i pielęgnować. Prawdziwa sztuka to pokochać siebie. Spełnienie to umiejętność kochania innych. Piękno nie zna kompromisów. Bella znaczy piękna.